Szanowni Państwo, spotkaliśmy się w związku z realizacją ustawy sankcyjnej. Tydzień temu parlament przyjął ustawę dotyczącą sankcji gospodarczej w związku z wojną na Ukrainie. Tę ustawę podpisał pan prezydent. W związku z wejściem w życie ustawy odpowiednie instytucje i służby złożyły do ministra spraw wewnętrznych wnioski o wpisanie konkretnych podmiotów rosyjskich i białoruskich oraz oligarchów rosyjskich na listę, polską listę sankcyjną. Celem sankcji gospodarczych co do zasady jest uderzenie w rosyjską gospodarkę tak, aby Rosja nie mogła prowadzić wojny na Ukrainie, aby ograniczyć możliwości Rosji w tym zakresie. Polska lista sankcyjna jest uzupełnieniem unijnej listy sankcyjnej. Odnosi się ona do oligarchów i podmiotów rosyjskich prowadzących realne interesy na terenie naszego kraju. Pierwsza lista sankcyjna, mówimy o pierwszej liście sankcyjnej, która dziś została opublikowana tuż przed naszą konferencją prasową, ma 50 pozycji. Są tam nazwiska rosyjskich oligarchów i podmiotów rosyjskich, podkreślam, które prowadzą realne interesy na terenie naszego kraju. Na tej liście znajdują się potężne rosyjskie podmioty, takie jak Gazprom, który będzie objęty sankcjami w zakresie swojej działalności w ramach Europolgazu. Takie podmioty jak firma Akron i oligarcha rosyjski Wiaczesław Kantor, który posiada około 20% udziałów w polskiej spółce Skarbu Państwa Azoty. Będą tam wszystkie podmioty, które sprowadzały do Polski rosyjski węgiel i węgiel z Donbasu. Oligarchowie, którzy są właścicielami tych podmiotów. To są takie firmy jak KTK Polska, jak Sełk Polska, które od lat sprowadzały rosyjski węgiel i węgiel z Donbasu. Będą potężne firmy rosyjskie na tej liście, takie jak Nowatek, firma gazownictwa związana z gazownictwem, takie jak Fosagro, to jest potentat na rynku nawozów rosyjski. Również przypominam, że na tej liście będą umieszczane podmioty oraz oligarchowie związani z reżimem Łukaszenki, reżimem, który wspiera wojnę na Ukrainie, wojnę rosyjską na Ukrainie, agresję Rosji na Ukrainie.
który łamie prawa człowieka na Białorusi, odpowiedzialny jest za potworną skalę represji wobec własnego społeczeństwa, własnego narodu. Przedstawicielem właśnie tego typu firm na liście sankcyjnej jest firma Bel Oil, firma, która sprowadza do Polski olej napędowy oraz gaz skroplony. Na liście znajdą się również znane powszechnie firmy, czasami niekojarzone z rosyjskimi właścicielami, jak chociażby firma GoSport, która ma swoje sklepy w wielu centrach handlowych w naszym kraju, czy też firmy budzące od lat poważne kontrowersje, jak chociażby firma Kaspersky Lab, której dystrybutorzy znajdują się w Polsce. Niebezpieczne, podkreślam, oprogramowania komputerowe są sprowadzane do Polski. Będziemy stosowali kilka rodzajów sankcji. Przede wszystkim zamrożenie aktywów finansowych i zasobów majątkowych tych firm, dodatkowo wykluczenie z możliwości udziału w przetargach publicznych, a w wypadku oligarchów zakaz wjazdu na teren naszego kraju. Podkreślam jeszcze raz, jest to pierwsza lista sankcyjna obejmująca najpoważniejsze podmioty prowadzące interesy na terenie naszego kraju. W dalszym ciągu trwają działania służb dotyczące ujawniania rosyjskich podmiotów w Polsce, gdyż często podmioty te kryją się z różnego typu firmami rejestrowanymi w rajach podatkowych w innych państwach, ale faktycznymi właścicielami są rosyjscy oligarchowie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak podkreślił pan minister Kamiński, na liście sankcyjnej opublikowanej dzisiaj jest 50 decyzji. Te decyzje zostały wydane wczoraj. Wczoraj znalazły się w Biuletynie Informacji Publicznej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, czyli od dzisiaj te sankcje, te firmy obowiązują. Tak jak mówiłem, 50 firm, 50 decyzji, 15 decyzji dotyczy osób, 35 decyzji dotyczy podmiotów gospodarczych. Wnioskowały trzy służby specjalne: ABW, CBA i SKW. Tych podmiotów oczywiście mogących wnioskować zgodnie z ustawą jest więcej. Na razie wpłynęły te wnioski, ale wiemy także, że już są następne wnioski, których jeszcze nie zdążył minister rozpatrzyć. One będą na bieżąco rozpatrywane i te decyzje będą publikowane oraz później dopisywane do listy sankcyjnej. Minister wspomniał, ja uzupełnię, że są cztery rodzaje sankcji, które ustawa pozwala nałożyć. Najdalej idące to są te sankcje, które są przewidziane rozporządzeniem unijnym, czyli to jest pełne zamrożenie środków finansowych, funduszy i zasobów gospodarczych w rozumieniu właśnie rozporządzenia unijnego. Ale także ustawa daje możliwość ministrowi zastosowania sankcji cząstkowych, czyli na przykład zakaz wykonywania praw z akcji czy wypłaty dywidend. Zastosowaliśmy wobec czterech podmiotów tego typu sankcje. Wobec tych podmiotów, gdzie udział kapitału rosyjski jest mniejszościowy w podmiotach polskich.
Także w przypadku 15 osób wpisaliśmy zakaz wjazdu na teren Polski. Często są to osoby, które już są na listach unijnych, niemniej jednak dostały dodatkową sankcję, czyli są osobami niepożądanymi w naszym kraju. I 25 podmiotów gospodarczych otrzymało dodatkowo zakaz startowania w zamówieniach publicznych. Chciałbym przypomnieć, że za łamanie sankcji grozi kara administracyjna w postaci 20 milionów złotych. Te kary będzie nakładała Krajowa Administracja Skarbowa. Także za ubieganie się o zamówienia publiczne podmiotu, który jest wpisany na listę sankcyjną, też grozi kara do 20 milionów złotych. Tą karę może nałożyć Urząd Zamówień Publicznych. Za łamanie czy próbę obchodzenia sankcji są przewidziane także przepisy karne nie mniejsze niż 3 lata. Takie przepisy znalazły się w ustawie, którą tydzień temu przyjął Sejm, Senat, a później podpisał prezydent. Chciałbym podkreślić, że podmioty, które znalazły się na liście sankcyjnej, w dużym stopniu finansowały Federację Rosyjską. Dla przykładu powiem, że 18 największych podmiotów gospodarczych w przeciągu ostatnich 2 lat przetransferowało ponad 6 miliardów złotych do podmiotów związanych, funkcjonujących na terenie Federacji Rosyjskiej. Wydaje mi się, że to są podstawowe informacje, które powinniśmy dzisiaj Państwu przekazać. Jesteśmy do dyspozycji.
Ja może jeszcze uzupełniająco dodam, bo medialne zainteresowanie budziły interesy rosyjskiego oligarchii Olega Deripaski w Polsce, zwłaszcza w kontekście firmy Strabag. Przypomnę, że Deripaska został wciągnięty na listę unijną. On jest na naszej liście w kontekście i zainteresowania pośrednio naszym krajem, ale również zakazu wjazdu do naszego kraju. A natomiast jesteśmy w kontakcie z władzami austriackimi. Mamy informację, że udziały Deripaski w firmie Strabag austriackiej zostały na mocy sankcji unijnych zamrożone, a w Strabag Polska sam Deripaska bezpośrednio nie ma udziałów. Także nie nałożyliśmy na tym etapie sankcji na firmę Strabag Polska. Udziały Deripaski zostały zamrożone w firmie Strabag Austria. Dodatkowo mamy też informację, że w najbliższym czasie, na początku maja, przedstawiciel Deripaski ze Strabagu Austria ma być usunięty na mocy decyzji pozostałych współwłaścicieli tej firmy.